Dzień dobry, tu ja mówię. Proszę Państwa, dość regularnie chwalę się i żalę się na swój wiek, zbliżam się do pięćdziesiątki, a to jest taki moment, w którym uruchamia się syndrom wujka z wesela i zaczyna się dostrzegać mnóstwo rzeczy, które są gorsze, bo za naszych czasów było lepiej i świat nie zmierzał w takim beznadziejnym kierunku i to za chwilę wszystko musi, no powiedzmy, że runąć. No cóż zrobić, to jest kwestia biologii. Wiadomo, że przed pięćdziesiątką to już się coraz mniej chce i niestety coraz mniej może, ale za to coraz bardziej się pewnie zazdrości tym młodym, którzy potrafią góry przenosić i mogą robić coś lub z kimś w, w nieskończoność. No i w ramach tej zazdrości, proszę Państwa, e, dziś dopadło mnie takie małe przygnębienie, a być może nawet i więcej niż małe przygnębienie, taki cios obuchem w ciemię, bo oto dowiedziałem się, że istnieją takie dwie postaci jak pani Pizgacz, przepraszam najmocniej za nazwę własną, dość dosadnie brzmiącą, no ale nie ja tą nazwę, nie ja ten pseudonim wymyśliłem, a wymyśliła ją pani Pizgacz. To jest pani, która zajmuje się literaturą. Przynajmniej tak się przedstawia i tak przedstawiają ją jej czytelnicy. Liznąłem trochę wiedzy na temat pani Pizgacz. Okazuje się, że jest to licealistka, która popełniła jakąś trylogię. No w tym wieku to jest naprawdę niemałe osiągnięcie. No jeżeli chodzi o samą trylogię i treść tego, co pani Pizgacz napisała, no to już sobie podarowałem, bo cytując klasyka, bo tak. I druga postać, proszę Państwa, to jest pan, znów najmocniej przepraszam za nazwę własną, który prowadzi kanał z dupy. Kanał z dupy tutaj na portalu YouTube w sąsiedztwie Polskiej Chaty. Zresztą, co ja mówię, proszę Państwa, w jakim sąsiedztwie? Kanał z dupy posiada milion siedemset subskrybentów, tak zwanych subów, czyli cieszy się zainteresowaniem, o którym Polska Chata może <laughs> tylko pomarzyć. No i to jeden z tych elementów mojej zazdrości. I tutaj w przypadku tego kanału poświęciłem troszkę więcej czasu, jakieś trzy i pół minuty. Zajrzałem na jeden z osta-, do jednego z ostatnich filmików. Zobaczyłem ten schemat, który znam na pamięć, czyli co zdanie to jest bardzo śmiesznie, a kolejne zdanie to jest jeszcze śmieszniej, by w następnym zdaniu było jeszcze śmieszniej i wszystko to okraszone Taką internetową i młodzieżową nowomową. To jest też mój ulubiony przykład twórczości. O tym już kiedyś mówiłem. Nie wszystkim Państwu się to spodobało, bo odnosiłem się również do języka, do pisma obrazów, obrazkowego, czyli do gifów, do emotikonów i całej tej struktury czy pakietu środków artystycznych dostępnych dla głównie młodzieży, choć nie tylko, bo mamy też tutaj do czynienia z innym rodzajem kryzysu wieku średniego niż sam przechodzę, czyli czterdziestolatków i pięćdziesięciolatków udających dwunasto- i czternastolatków. Proszę Państwa, i tak sobie pomyślałem w tym krytycznym dla mnie dniu, kiedy dowiedziałem się o sobie sporo i to sporo może nie do końca złego, ale smutnego, że no właśnie za naszych czasów było troszkę lepiej, ponieważ aby w jakikolwiek sposób zaistnieć, wtedy to się nawet nie nazywało przestrzenią publiczną, ale żeby zaistnieć po prostu w grupie rówieśniczej, czy w mieście, w województwie, nie mówię już o całej Polsce i świecie, to naprawdę coś trzeba było umieć. Nie pamiętam, aby któryś z moich kolegów debiutował jako literat, aby był sławą w takim znaczeniu jak, nie wiem, polski Kardashian. Natomiast mogę z pamięci odtworzyć, no gdybym miał oczywiście upoważnienie od moich koleżanek i kolegów z liceum, a z nie wszystkimi jestem w jakichś rewelacyjnych stosunkach, bo to oczywiście relacje się z wiekiem i z czasem rozbiegły, ludzie zaczęli się zajmować różnymi sprawami, różnymi, w różnych kierunkach potoczyło się ich życie, nie zawsze zgodnych z tym, co ja sobie wyobrażam i co myślę, no ale jedno trzeba moim koleżankom i kolegom oddać. W tej chwili mogę wymienić dwóch profesorów na różnych uczelniach i to humanistycznych. Jeden z kolegów jest profesorem na Akademii Rolniczej, dwóch lekarzy. Zdaje się, że jeden z tych lekarzy też już ma w tej chwili jakiś tytuł naukowy, nauczycieli, osoby prowadzące naprawdę duże firmy, będące spółkami giełdowymi. No i proszę Państwa, te wszyscy, tych wszystkich moich kolegów i koleżanki łączy to, co w swojej powieści nazwałem elementarium. Otóż oni skończyli szkołę, podobnie tak jak ja. Takie niszowe, można powiedzieć, liceum w Chojnowie, mała mieścina, ale to było swego czasu naprawdę jedno z lepszych liceów w ówczesnym województwie legnickiej. Lepsze było tylko, lepsza była tylko jedynka legnicka. I oni skończyli szkołę, proszę Państwa, nie elementarię. To nie są, to nie byli i nie są ludzie, no, za przeproszeniem, z dupy. I to nie są pizgacze, którzy przy pomocy internetu, przy pomocy dostępnych w tej chwili powszechnie narzędzi w bardzo szybkim czasie, co jeszcze nie jest żadnym problemem, ale bardzo tanim, niskim kosztem zdobyli sławę, popularność, wykształcenie, no mówiąc krótko, do czegoś w życiu doszli. I proszę Państwa, tak sobie też myślę, że, że to chyba nie do końca jest tak, że tutaj w tych zjawiskach, które zaczynają nas powszechnie otaczać, no a naczelnym zjawiskiem jest tandeta, chyba coraz mniej chodzi o to, że mam pięćdziesiąt lat, że spada mi testosteron, że coraz mniej mogę i coraz mniej mi się chce, ale chyba jeden zmysł w, w przypadku pięćdziesięciolatków jakoś się szczególnie wyostrza i to jest zmysł estetyki. No, ciężko jest, proszę Państwa, znieść taką sytuację, w której adepci elementarii robią kariery i daj im, Panie Boże, ale robią te kariery bez żadnego wysiłku intelektualnego, nie wspominając o jakichś aspektach moralnych, estetycznych, bo wiadomo, że mówimy o sztuce, a tutaj chodzi o transcendencję, czyli przekraczanie e, granic. To, proszę Państwa, zmierza wszystko w takim kierunku, że im głupiej, tym lepiej, im prymitywniej, tym więcej odbiorców, e, im beznadziejniej, bardziej bulwersująco, sensacyjnie, kontrowersyjnie, chociaż ja tutaj akurat nie powinienem się specjalnie odzywać, bo sam wymyśliłem idiotyczną nazwę dla swojego portalu, który, czego bardzo żałuję, ale niestety już się w tej chwili tego nie da odkręcić, bo to nie powinno się nazywać kontrowersje, ale powinno się nazywać tak jak epilog każdego mojego nagrania. Tak czy inaczej, proszę Państwa, świat, w którym, w którym przyszło mi żyć tak już z górki własnego żywota, to jest coś, co będzie, w, w czym będzie mi się coraz trudniej, coraz trudniej odnaleźć, bo ja się niestety w tandecie, proszę Państwa, odnaleźć nie mogę. No, być może jest tak, że, że to ja jestem pogubiony, że to ja jestem stetryczały, że coś mi tutaj w głowie nie komunikuje tak, jak, jak widzą to młodzi, jak widzą to ludzie posługujący się swoim językiem, swoim slangiem. Przecież to nic nowego, zawsze tak było w historii ludzkości, że młodzi bulwersowali starsi, starszych, a starsi załamywali ręce. Mam tylko wątpliwości, proszę Państwa, co do skali tych zjawisk, bo kiedyś to wyglądało troszkę inaczej. Zawsze byli ludzie, którzy robili na tanim spektaklu sławę i pieniądze, ale w, te, w tej chwili to można robić sławę i pieniądze praktycznie na niczym. Na głupocie, na skrajnej głupocie, można już powiedzieć. Jeszcze raz podkreślę, im głupiej, tym lepiej, tym szerzej, tym e, większy odbiór głupot, które tak naprawdę może każdy wypowiedzieć, każdy zrobić, oczywiście jeśli ma w sobie coś takiego jak skłonność do przekraczania e, bariery inteligencji czy barier e, moralnych. Proszę Państwa, wyjątkowo z takim smutnym akcentem, właśnie refleksyjnym, z tetracz człowieka o już podeszłym wieku, mogę przejść do epilogu i powiedzieć, że nie wierzyć nikomu i nie wierzyć w nic. No w tym przypadku to jest bardzo łatwo. Patrzeć na fakty jest znacznie trudniej, natomiast wyciągnąć jakieś wnioski z tego, co się wokół nas dzieje i w jakim kierunku to wszystko zmierza, no to to jest wniosek bardzo przygnębiający. Toniemy, proszę Państwa, w tej tandecie i co więcej, obawiam się, że tylko jakaś wielka katastrofa, jakiś wielki wstrząs mógłby odwrócić tendencję i ludzie byliby w stanie się przebudzić, spojrzeć na swoje życie i spojrzeć na swoją działalność innymi kategoriami niż patrzą w tej, w tej chwili. Ale obawiam się, że taki, takie zjawisko nie zajdzie, no co z jednej strony jest oczywiście radosne i pocieszające, bo nie jest niczym mądrym życzyć komukolwiek katastrofy. Tylko że, proszę Państwa, ta katastrofa i tak, i tak nastąpi, może w nieco wolniejszym tempie, ale biorąc pod uwagę to, jak bardzo intensywne są te zjawiska i jak bardzo się mnożą rozmaitego rodzaju treści z dupy wyjęte, opisywane przez pizgaczy, no to myślę, że to niedługo będzie finał, bardzo smutny finał, przygnębiający. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.